Rozdają coś, proszę pana?
Tak.
Dają coś?
No, to dopiero teraz przyjechali.
Proszę pani?
Ja naprawdę nie chcę mi się nic mówić.
Większe draństwo jak w 97.
Dlaczego?
No bo żadnych służb informacyjnych nie było, żeby się szykować.
Draństwo chyba są retencyjne jakieś
Co mamy 4 jeziora i nas zalało.
Za późno były zrzuty większe wody.
zrzuty gdziekolwiek, żeby was bronić, tak?
Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Nie wiem dlaczego. Śpią czy co? Służby ratownicze przyjechały do nas. Mówi, że byliby ze 2 dni wcześniej przyjechali.
Gdyby nie co.
Gdyby nie była decyzja u jakiegoś urzędnika, który był u cioci na imieninach.
Dopiero jak przyjechali, ten jakiś tam przyjechał ze sztabu takiego głównego czy coś takiego, to dopiero tu zrobił porządek i on to zaczął wszystko dyrygować i dopiero to jako tako,
Tak. Ten zestawu od centrali gdzieś.
o coś takiego.
I co ich ruszył z te z kolan.
Tak, no tu potąd.
Błota jest tyle w domu, że szok.
W domu u was.
Chcecie, to możecie wejść do środka.
Było mniej.
No pewnie, że wejdziemy.
No to chodźcie, no kurde.
Daj pan pomogę.
O nie, to już tyle, chodź.
Daj pan, to wezmę sobie chociaż to.
Żeby pani pracowała, proszę.
Właśnie, żeby...
<laughs>
Co ja mam? Ja jestem moja żona. Myśmy 2 razy do Wrocławia uciekali.
O to chodźcie.
Zadzwoniliśmy do sztabu kryzysowego. Pani powiedziała, że na razie nie udzieli nam żadnych informacji, bo nic do końca nie wiadomo.
Ale tam sznur samochodów przyjeżdżał i odchodzili z kwitkiem, bo powiedzieli, że już od 2 godzin czekają na worki. A góra tu z miasta powiedzieli, że jest 1 000 000 worków przygotowanych. Dla kogo, gdzie?
Pytamy się w tym sztabie, to mamy się już ewakuować? Nie, proszę być przygotowanym, ale jeszcze nie. A później było już tyle wody, żeśmy, ja mówię, wychodzimy.
Tak, tak.
Tak o gdzieś potąd.
I my mieliśmy tutaj właśnie sąsiadkę z niepełnosprawnym dzieckiem.
No.
Bo ona ma całkowite porażenie mózgowe. Z wózkiem żeśmy ją tu wytargali do samochodu i...
Kobiecinę jakąś. Pani też.
Pani najwyżej panią przytrzymam.
Ja to idziemy razem, dziękuję. Dobra.
Uważać, bo myśmy sobie to taki pseudoganek.
Tuż wszystko tu macie w takim szlamie imię Ojca.
No tak.
Matko święta.
Myśleliśmy, że
Jezus, jaki tu szlam jest potworny. Jak
No to to nam się uratowało w tamtej powodzi.
To uratowana ta posadzka jeszcze z tamtej.
Tak, uratowana, a to jest
Nie no, podłoga jest zrobiona po
Nowa.
nowa podłoga, która teraz już nie będzie
powodzi.
Już będzie znowu nowa.
uratowana. Musimy się zwijać, bo jak to zaschnie, to mówią, że jak beton. Trzeba się kuć, wymieniać i czekać na tą pomoc finansową. Może przyjdzie, nie?
To tu...
Lodówka była pełna i woda zrobiła z nią to, co ten nie wiadomo, czy będzie do uratowania, czy do wyrzucenia.
No co będzie do uratowania?
Ja w 97 uciekałem ze zwierzętami do technikum rolniczego.
Tak.
To mi robili zdjęcia, co ja robię.
To się ludzie śmiali, bo się ludzie nie wiedzieli, że będzie woda.
Nie, też się nie spodziewali takiej, bo...
I byli oburzeni, że bydło ryczy, bo bydło czuło.
A wtedy było więcej
Ptaki inaczej się darły. Jestem po 2 zawałach, po 2 rakach, nie? No i
Ja tylko powiedziałam, upakuj leki i dokumenty.
Tylko najgorzej spotkać sąsiada. Tak tylko popatrzy na człowieka i wystarczy. No. Każdy wie, bo ma tak samo.
Bo on w takiej samej sytuacji jest jak my.
Każdy sąsiad to czuje.